Cześć, witam Was serdecznie na kanale Stamper Channel i dzisiaj przedstawię Wam kolejnego przedsiębiorcę, a będzie nim Marta Cupiał. Cześć Marta.
Cześć.
Marta Cupiał, czyli Magnetic Story. Co z tym Magnetic Story?
Magnetic Story. No Magnetic Story to jest biznes otworzony w listopadzie dwa tysiące dziewiętnastego roku przez, przeze mnie i przez moją wspólniczkę Katarzynę Gajdę, która reprezentuje tutaj duszę kreatywną, artystyczną. Nazywamy ją tutaj, żeby było tak biznesowo, to nazwaliśmy ją Creative Director. Kasia ma doświadczenie z ceramiką, a ja mam bardziej doświadczenie z handlem i z biznesem i dlatego stworzyliśmy moim zdaniem taki duet idealny pod tym względem, żeby, żeby dać stop temu, co się dzieje na rynku pamiątek w Krakowie, które są po prostu tak paskudne, że za dopłatą żadna z nas nie chciałaby nic z tego, co jest sprzedawane w okolicach rynku głównego. Chciałyśmy, żeby ludzie mieli możliwość kupienia czegoś, co jest prawdziwe, fajne, oryginalne, ładne i zabrania tego ze sobą i wymyśliłyśmy, że też w dobie coraz bardziej zmniejszających się walizek dopuszczalnych bezpłatnie w lotach w tanich liniach lotniczych będzie to minimalistyczne, czyli w formie magnesu. I jest to też najczęściej kupowana pamiątka, jak gdzieś sami jeździmy i szukamy. Także stwierdziliśmy, że założymy sobie taki sklepik na krakowskim Kazimierzu z ręcznie robionymi magnesami ceramicznymi. Magnesy u nas można nie tylko kupić, ale też zrobić samemu na miejscu, więc jeżeli teraz dostajecie, że tak powiem, hopsa na głowę ze swoimi dziećmi w te bardziej deszczowe dni, to zapraszamy na Brzozową siedemnaście, gdzie dzieci na chwileczkę mogą być oddane w nasze ręce i zrobić sobie swój własny, wymarzony magnes, magnes dla babci, dziadka, mamy, taty, psa ukochanego, kota, co tam sobie tylko wymyślą. Także rozwijamy biznes i pomysły cały czas.